Dzień dobry, cześć. Zainteresowanie prowadzeniem działalności gospodarczej w formie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością nie maleje. Wręcz przeciwnie, szczególnie w ostatnim czasie zdecydowanie rośnie. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością to z jednej strony szansa, z drugiej jednak ryzyko. W dzisiejszym filmie powiemy sobie troszeczkę o tym ryzyku, ponieważ przybliżę tematykę odpowiedzialności członków zarządu za zobowiązania podatkowe. Kiedy członek zarządu odpowiada za zobowiązania podatkowe? Zasadniczo za swoje zobowiązania podatkowe, np. w podatku od towarów i usług, podatku dochodowym od osób prawnych czy podatku od nieruchomości, odpowiadają same spółki kapitałowe. W pewnych sytuacjach jednak za zobowiązania podatkowe spółki mogą również odpowiadać członkowie zarządu spółki. O jakich sytuacjach mowa? Przede wszystkim, jeżeli egzekucja przeciwko spółce okaże się w całości lub w części bezskuteczna, to znaczy gdy majątek spółki nie pozwala na zapłatę wszystkich wymagalnych zobowiązań. Jaki jest charakter odpowiedzialności członków zarządu? Odpowiedzialność wskazanych osób jest odpowiedzialnością osobistą. To znaczy, że członkowie zarządu odpowiadają za zobowiązania spółki całym swoim majątkiem i egzekucja może być prowadzona z całego ich majątku. Odpowiedzialność ma też charakter solidarny oraz subsydiarny. Solidarność oznacza, że wierzyciel może żądać spłaty zobowiązania od każdego z członków zarządu w całości lub w odpowiedniej części, np. w połowie, w 1/3. Decyzja tutaj należy do wierzyciela, czyli do organu podatkowego. Jeśli natomiast zobowiązanie zostanie spłacone w całości przez jednego z członków zarządu, będzie mógł on żądać od pozostałych spłaty w drodze regresu na zasadach ogólnych. Subsydiarność natomiast oznacza, że członek zarządu ponosi odpowiedzialność dopiero, gdy nie ma możliwości wyegzekwowania spłaty od spółki, czyli egzekucja wobec spółki jest bezskuteczna. Członkowie zarządu odpowiadają bez względu na to, czy rzeczywiście otrzymali jakiekolwiek przysporzenie majątkowe, np. z tytułu wynagrodzenia za pełnioną funkcję członków zarządu, bądź pozostawania z tego tytułu w stosunku pracy ze spółką. Za jakie zobowiązania podatkowe odpowiada członek zarządu?
Członek zarządu odpowiada za zaległości podatkowe z tytułu zobowiązań, których termin płatności upływał w czasie pełnienia przez niego obowiązków członka zarządu. Pamiętajmy, że nie ma znaczenia, czy w chwili orzekania odpowiedzialności członka zarządu pełni on nadal tę funkcję. Istotne jest, czy w czasie pełnienia funkcji przez danego członka zarządu upływał termin płatności zobowiązania podatkowego. Do odpowiedzialności mogą być więc pociągnięci zarówno obecni, jak i byli członkowie zarządu. Jest to bardzo istotna kwestia i wymaga kilku słów komentarza i rozwinięcia. Kto więc odpowiada za zobowiązania spółki? Ordynacja podatkowa przewiduje, że odpowiedzialność zarządu za zobowiązania podatkowe dotyczy osób pełniących funkcje członków zarządu, a nie tylko członków zarządu. Takie sformułowanie powoduje, że odpowiedzialność ponoszą osoby, które faktycznie wykonywały obowiązki członków zarządu spółki, pomimo na przykład formalnej rezygnacji. Nawet jeśli więc dana osoba zrezygnowała z funkcji członka zarządu, ale nadal reprezentowała spółkę, czyli zachowywała się jak członek zarządu, na przykład zawierała umowy w imieniu spółki, czy podpisywała deklaracje podatkowe, może być pociągnięta do odpowiedzialności za zobowiązania podatkowe spółki w okresie, gdy faktycznie wykonywała obowiązki członka zarządu. Konieczne jest więc rzeczywiste zaprzestanie pełnienia funkcji. Nie tylko niepodejmowanie istotnych decyzji, ale także niepodpisywanie jakichkolwiek dokumentów w imieniu spółki. Należy też pamiętać, że wewnętrzny podział obowiązków pomiędzy członkami zarządu w ramach spółki jest bez znaczenia dla ustalenia odpowiedzialności członków zarządu. Członek zarządu nie może więc bronić się twierdzeniem, że to nie on, a inny członek zarządu faktycznie zajmował się sprawami finansowymi spółki. Wniosek nasuwa się jeden. Członkowie zarządu spółek poza zajmowaniem się sprawami spółki zawsze muszą zadbać także o swoje interesy. W następnym filmie, kontynuując ten wątek, powiemy sobie o tym, kiedy może być wydana decyzja o odpowiedzialności członka zarządu za zobowiązania podatkowe spółki oraz w jaki sposób członek zarządu może się od takiej odpowiedzialności uwolnić. Na dziś dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.